Witam was bardzo serdecznie w moim czwartym odcinku Zagrajmy w G T A San Andreas. Ja jestem James i serdecznie was zapraszam do oglądania. No i tak, ostatni, w ostatnim odcinku przeszliśmy sobie misję dla Sweeta oraz zabawiliśmy się trochę farbą w sprayu. Ja osobiście pokazałem wam także grę na konsoli. No i a dzisiaj zajmiemy się kolejną misją. Na razie jeszcze nie wiem, do kogo jest ta misja, bo nie patrzyłem. Ale my-, myślę, że będzie też dla Sweeta. No dobra, no to zaczynamy. Życzę wam jeszcze raz miłego oglądania.
Hey, Beat Up is only a couple of blocks away.
No dobra. To chyba teraz sobie pojedziemy. Razem z Ryderem. Kiedy proszę się na piechotę, naciśnij G, aby przywołać Rydera z powrotem do siebie. O, czyli kolejne takie... No, dostaliśmy takie pouczenie, że za pomocą G możemy przywołać naszego pomocnika, przyjaciela. Dobra, no to jedźmy. Dobra, już widzę, gdzie mamy stanąć.
Dobra, mieliśmy zwerbować Big Beara, ale on, no tak jakby mam powiedzieć, jest jakby na służbie u takiego jednego gościa. A teraz mamy misję pobić dealera, więc jedźmy. Dobra, chodź Ryder. Już widzę go, nawet stąd zobaczyłem. Dobra, widzę go. Dobra, chodźmy go pobić. A ja mam tylko farbę w sprayu. Aby wykonać atak wręcz. O tak walczymy. Z pomocą lewego przycisku myszy. Pobijmy go. Dobra. Dobra, weźmy sobie to. Będziemy mogli teraz mieć ten kij golfowy. Czy nie kij golfowy, kij do baseballu, się pomyliłem. Dobra. No to jedźmy. Weźmy ten pojazd. No i jedźmy. Ach, mamy gwiazdkę jedną. Dobra, tutaj widzę, że mam zaparkować. Chodźmy tutaj. Para dealerów. No proszę, będziemy musieli walczyć z tymi wszystkimi chyba dealerami.
Fuck them Grove Street fools. Grove Street going down.
Dobra, walczmy. Ale ten ma dużo życia. Ach. Dobra, udało się pokonać. O, sorry. Ryder. No i udało nam się. A jeszcze ten żyje. Dobra, chyba już się podniesie. Wróć do domu Sweeta. No to chodźmy. Skopaliśmy dealerów. Jedziemy teraz do domu Sweeta. No i udało nam się, jak widzicie, skopać tyłki dealerom. No i chyba będzie już teraz koniec tej misji, jak dojdziemy do domu Sweeta. Dobra, sparkujmy.
Later, homie.
No dobra, udało nam się wykonać misję i przy okazji zyskaliśmy trochę szacunku. Może ja chwilę poczekam, bo może dzwonić telefon jakiś czy coś. No, ale na razie nikt nie dzwoni. A ja nie chcę już przedłużać tego odcinka. Więc cześć!